Cześć, z tej strony Gerd Marv, a to Thief. Słuchajcie, yy, zaczynam w innym miejscu. Przeszedłem tam wentylacją tutaj. Dlaczego zaczynam w innym miejscu? Ponieważ yy, <laughs> cholera jasna, ta gra jest tak zbagowana. Yy, tutaj niosę sobie strażnika. Musiałem przejść od początku jeszcze spory kawałek, ponieważ yy, zbagowało się w miejscu zejścia z... Mm, właśnie z tych przewodów, wyjścia z tych przewodów wentylacyjnych. Połóż się tutaj. Eee, I nie miałem możliwości, tam nikogo nie ma, już to wiem niestety. Musiałem, bo to jest który, który, któryś raz przechodzę akurat ten konkretny fragment. Nie miałem możliwości... O co chodzi z tą muzyką? Nie miałem możliwości zeskoczenia, ponieważ była tam niewidzialna super ściana, która blokowała mi możliwość wszystkiego. Dobra, zamknijmy tu drzwi. Zróbmy tak. Eee... <laughs> Aby pokonać tą niewidzialną super ścianę, musiałem znokautować owego strażnika, którego widzieliście przed sekundą, skacząc na niego z góry, ponieważ przez to, że miałem możliwość Q powal, ee, włączała się animacja. Boże, te manekiny są creepy. Jesteśmy w tej odlewni, w której trzymane są też ciała. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi z tą, że to odlewnia, a tam ciała są, nie, nie, nie bardzo tego rozumiem. Eee, włączała się animacja i omijała ten element zbagowanej, niewidzialnej ściany. Problem w tym, że musiałem zrobić to szybko po rozpoczęciu tego rozdziału, ponieważ e, ten strażnik później szedł kawałek dalej. I w momencie, kiedy on szedł kawałek dalej, to już nie byłem w stanie zeskoczyć, ponieważ właśnie włączała się niewidzialna ściana i to mnie bardzo, bardzo wkurzało. Dlatego nie było jednego dnia, nie było nic, ponieważ ja bardzo długo męczyłem się właśnie z tą niewidzialną ścianą. Kląłem, kurwiłem ee, i, i, i co? I w końcu sobie darowałem, stwierdziłem, że muszę, muszę wziąć dziesięć głębokich oddechów i nagrać to dnia następnego. I tak też robię. E, ja w tym miejscu sobie zapiszę, ponieważ zaraz będzie trudny fragment, którego jeszcze nie przeszedłem. Eee...
Bastard! Better you than me. Red Jenny's tears.
Dobra. Na drugą stronę nie jestem w stanie chyba przejść tak po prostu.
And the nag she rode on.
Musiałbym zeskoczyć i tam...
This wouldn't pass for respect in a slaughterhouse. Poor old Cornelius must already be on the line.
Spróbujemy to, to jakoś przejść. Bardzo jest tutaj dosyć ciężka ta sekwencja.
Best way to follow Cornelius is to put my life on the line.
Sporo strażników, ale podejrzewam, że im dalej w, w grze, tym gorzej jeszcze będzie, także...
Done this before, then. Must go green on the first day. The second, they don't come back.
Um, trzeba się modlić.
Used to dump bodies over the city wall.
Ja pierdzielę, ale tutaj są te ciała cholerne.
Said the smell of disease was worse than the plague itself.
I to od cholery. Dobra, i szukamy jednego konkretnego ciała, jakbyście nie pamiętali. To wam przypominam.
Oh, yeah. Well, we were told to Torch 'em at the sides of the streets in the quarter.
Okej, musimy pójść jakoś tam.
But after the candlemaker's place went up too, had to make it a crime.
Aha. Okej.
Poor old Blowmore.
Dobra, poczekamy sobie, aż sobie pójdą.
You two would be rich men if you were paid to friggin' talk.
Mam jeszcze cztery wodne strzały. One mi się, tutaj mi się też przyda bardzo wodna strzała i tam na górze by mi się przydała.
Less chatter, eh? Something feels wrong.
<gasps> Nie, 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 nie.
I just hear something. Is someone sneaking around?
Nie, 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 nie wiedziałem, że to tak zadziała.
Either I heard something.
Idź stąd.
Hairy friggin' bells. I don't like this.
No, idź stąd. Dobra. Ja pewnie jak on będzie odchodził, to ja wtedy zeskoczę i jeszcze może mi się uda go nawet okraść. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera.
I saw someone.
Na sekundę pokazałem się w świetle.
I think.
To naprawdę dużo zmienia.
Nothing.
Kurde.
Clear bells.
Eee, nie spojrzałem, ile gramy. Dobra, mam zegarek, jakoś sobie z tym poradzę. Powiedzmy, że jakieś, nie wiem, dwie minutki nagrywamy. Fuck this shit, gościu, czy ty musisz tutaj być? Ja pierdzielę, ale będzie mnie denerwował. Jest ich tam więcej? Nie, to to jest tylko on teoretycznie w tym momencie. Okej. Najpierw okradnijmy go w sposób bardzo bezczelny. A teraz wejdźmy na to. I tutaj do góry. Okej, szybko. Szybko stąd uciec. Uciec ze światła. Okej, zapiszę. Nie mogę. To jest problematyczne. Nie wiem, gdzie oni są. E, tutaj nie ma nikogo. E, ale ja muszę to zgasić, bo zaraz mnie wy-, wyhaczą mnie z daleka jakoś. Zakładam. Dobra. E, Y obserwuj.
Better off on the street stuffed with coughing ragbags and commons.
Tam coś jest, tak? Tam wisi pewnie to ciało. E, coś jest w tej skrzyni? Jest. Kałamarz. Nie będę, zostawię ją otwartą. Zobaczmy, co jest na tej notatce. Stłuczone szkło? O kutwa, o co chodzi? Nie chcę słyszeć narzekań dotyczących, że skóra na buty nie jest tania, więc omijajcie szkło lub je posprzątajcie. Jeśli nie będziecie patrzeć, dokąd idziecie, nie wrócę. To jest informacja o, o, o nowej głośnej nawierzchni, co? Oj, oj, oj. Hmm, gdzieś powinien być przełącznik do tego światła. Tylko gdzie?
Hm. No dobra, będziemy mieli problem. Ale tutaj przynajmniej nie widzę żadnego gościa, który mógłby mnie zobaczyć. Więc po prostu sobie zejdę. Kurwa no. Jak na to wskoczyć?
Sick. I know it.
E. Okej. Wiszę sobie jako ciałko.
Break's over. Let's get the line running again.
Okej. Uruchamiają taśmę. Super. Super. W którym miejscu będę musiał zeskoczyć? Czy już teraz? Czy... Wątpię.
I wonder if a building can be condemned twice. The Watch are making a good case for it here.
Okej. Wiozą mnie razem z ciałami. No dobra, spoko. Ten kawałek jeszcze na pewno mogą mnie, muszą mnie przewieźć. Aż przejdziemy za to, za, właśnie tam, gdzie on wleciał.
Yeah, just like shooting deer back in the estate.
Okej, okej, okej. Hops, hops.
Time to get off.
Puść.
I prefer being a moving target.
Eddie Dobbs, hunter extraordinaire.
Okej.
Should have been born a sir, not what? It's creepy about.
Ktoś mnie widział? Mam nadzieję, że nie. Tutaj mnie chyba nikt nie widzi zasadniczo. Szybciutko otworzymy ten zamek.
Eh?
Oj, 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 oj!
I'll slay you,
Fuck you, kurwa, nie widziałem cię, jak? Jak mam niby tego dokonać, jak cię nie widziałem?
You've got nowhere to go! Lost him. Shit.
Okej, zgubił mnie. Ja wezmę szybko to szkło powiększające. Nie widzę, gdzie on jest. Wiecie? Fuck, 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 fuck. R, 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 R. R. Ale na dobrą sprawę to jest pierwszy, który mnie, który mnie zobaczył. Także nie, nie, nie zdobędę jakoś tak strasznie dużo tych punktów yy, mm, drapieżnika. Bo wolałbym tym razem przejść to jako co innego, a nie drapieżnik, ponieważ wydaje mi się, że drapieżnik jest dosyć chyba rzeczywiście prostym sposobem na przejście iść i napieprzać we wszystkich. Yy, tu jest światło, ale on chyba był jedyny i to światło miało, miało mi przeszkadzać uniknięcie je, niego. Kurde, dobra, trzeba pamiętać, żeby yy, najpierw... Mm, gratulacje, bo mi zostałeś yy, przeniesiony do, do przetwarzania ciał, nie jest tak źle, jeśli tylko zdołasz to znieść. Jeśli potrzebna będzie przerwa, jest jedno miejsce, tylko tam brygadzista nie złapie cię na bumelandce. Eee, Okej. Mm, gdzie na górze?
Jakoś tam, co? Dobra, tutaj jest okej. Eee, ja bym chętnie bardzo użył teraz moich strzał tępych. Super, super motyw. Eee, fuck this shit. Dobra, no tutaj mi wszystko widzi, ale... Dobra, i mam w końcu przedmiot do rzucania. Mi tego brakowało bardzo. Dobra. Ale jak ja mam przejść tam? Powiedzcie mi. Jakoś na to mogę wejść? Hm. Złapać któregoś ciała? Albo haka z powrotem. Eee, o, rozjebałem w sposób brawurowy. A, dobra, najpierw spójrzmy przez dziurkę od klucza. Ktoś tam jest, niespecjalnie kogoś widzę, okej. Okay. Otwórzmy zamek. Nie, nie tak. Nie tak, nie tak, otwórz zamek, a nie się, się przyglądaj. Dobra. No, szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, że, dobrze, że teraz przynajmniej się już aż tak nie spieszę. Eee... Ale to on tutaj naprawdę mi bardzo przeszkadzał. Nie ma tu nikogo? Serio? Nie. Po co wlazłeś na stół, chłopie? Chciałem, żebyś... Dobra. To są przedmioty do rzucania. Tutaj jest jeszcze drugi sztuciec. Eee... Ło, śrubokręt. Bo jak, jak będę miał śrubokręt, to... Eee... Jak znajdę śrubokręt, to sobie mogę tamtędy pójść. Dobra, tutaj są... O! Słuchajcie, to jest to właśnie. To jest szkło. I ono jest bardzo głośne, z tego co rozumiem. Ale tutaj kurwa nikogo nie ma, no to co ja się mam przejmować? Seriously. Wyłącz to. Jeszcze to, to światło nad drzwiami by się przydało wyłączyć. Mamy jeszcze jedną notatkę. Zawiadomienie z renowacji huty. Począwszy od dziś dwóch tygodni placówka musi być gotowa do przyjęcia miejskich zmarłych. Mhm. Chyba nic, nic takiego istotnego, co? <clears throat> Co to jest to?
Coś, co mogłem zrzucić. Niefortunnie bardzo. Wiecie, bo tutaj mam w ogóle dużo miejsc, gdzie mogę się chować przed ludźmi. A nie widzę potrzeby, bo tutaj nie ma ludzi, no. Szafa też, w której mogę się schować. Po co? Po co, po co to wszystko tutaj, skoro, skoro tu nikogo nie ma? Potrzebny jest mi śrubokręt cały czas. A skończyły mi się pomysły, gdzie może być. Tam na górze jest, okej. Okej, czyli to jest po to, żebym się wpierniczył na górze, na górę po śrubokręt. Eee, nie, to jest lunetka. To gdzie może być jebany śrubokręt? Serio? Serio, gdzie może, gdzie, gdzie może być śrubokręt? Zaraz, o, tu jeszcze są te szuflady. No już tutaj musisz być, bo jak tutaj go nie będzie... Słuchajcie, to... Coś za moim oknem tak pika okropnie. Nie, no to jest przeginka, no słuchajcie. Dobra, tutaj jeszcze są drzwi, no to jeszcze o tym nie pomyślałem. Oczywiście. Eee, nie ma nic. Otwórz.
Suppose the beggars smelled the same alive.
Fuck.
Oh, I had it better in the slaughter yards. This place stinks.
Tam są. Tak. Zamknę drzwi. Eee, tutaj mam zamek. Tępe strzały, super. Eee, u...
It's getting late.
Rozwalmy, wyłączmy to.
What? That was odd.
Ja się tu schowam.
It hurts.
Oj, chłopaku, idź stąd. Dobra, no wiem, powalam ich bez przerwy, no, ale mi będą mi przeszkadzać, naprawdę, no.
It rubs something fierce.
Będą mi przeszkadzać. Dobra, nie wiem, co zrobiłem i co, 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 co. Co to było, ale... Dobra, co tam jest?
All my years in the watch. Don't think I ever met the Baron.
Nie wiem, czy tędy, czy tamtędy. Eee, mamy jeszcze chwilę. Mogę się tutaj w szafie schować. Okej, tam, tam jest sporo rzeczy.
I'll get that friggin' song out of my head.
Tylko ja się, nie wiem, jak się pozbyć tego światła. F. To jest kolejna szafa. Tam jest szkło. Ja pierdzielę!
I think a tooth's coming loose.
Dobra, ominąłem szkło. Nowa mapa? Nawet, nawet zapominam, że mam mapę tutaj. Eee, dobra. Tam coś jest, poczekajcie. Tu mu z brzucha wystaje. Przyda mi się do co. Dobra, idźmy tędy. Tu nikogo też nie widzę. Eee, sprawdzę na stole. A w ogóle może tak sprawdzę. O, chodzę po szkle bardzo mądrze. Po szkle i po pewnie łatwopalnej jakiejś znowu substancji. Jakbym chciał, to bym mógł ich teraz rozwalić, jakby ktoś tu przyszedł. Dobra, pierdziele. Eee, tam ktoś jest. Ło, ależ tu jest strasznie dużo światła. Dobra, ale ja chyba tam mam iść, nie? Ale zobaczę, co tutaj jest. Tędy może mnie interesować. Nie, nie będzie mnie interesować. Nie ma tutaj nic ani ciekawego, ani żadnych wyłączników, ani nic takiego. Ale śmieszne, przez taką dziurkę mogę sobie zaglądać. Gówno tam jest, dobra. To co? Otworzę tutaj. Gdzie tutaj jest wyłącznik do tego światła cholernego? Tam. Te tępe strzały są tanie jak barszcz, tylko no... Chyba dużo ich kupiłem zresztą, ale... Trzeba tak czy siak nie, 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 nie można aż tak przesadzać. Dobra, tutaj jest szkło. Tam jest jakaś notatka chyba. Nie, to jest... Tam mam gdzieś iść, no dobra.
To było kiepskie, naprawdę kiepskie, naprawdę słabe. A, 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 no weź. Gareth, kompletna cipo. Weź i wyceluj. Eee, piersiówka, a tutaj są rzeczy do rzucania, co? Nie, to są rzeczy, które mogę, muszę uważać, żeby nie strącić. Tu jest szafa, w której nie chcę się chować. Eee, a ciało jest dalej, dobra. Omina, omijam szkło na pewno. Tam nikogo nie ma. Tutaj trochę w świetle stoję, ale też nie jakoś bardzo. Aha, ty se śpisz. Ty se śpisz? Czy tutaj jest... Aha. Oj, kusi, oj, kusi, oj, kusi.
Give me a locked door, I'll show you an open one. I haven't seen this mechanism before, though. Must be a key to fit.
Mm, dobra. Musimy pokonać drzwi antywłamaniowe. Ty sobie śpi, spoko. Tylko ja muszę tutaj tędy przejść. Po tym szkle bardzo, bardzo, bardzo po cichutku. Bo chcę dojść do tej... Dobra. I ani jednego błędu, bo się facet obudzi. I szybciej. O, było. Jest. E, o, było. Było. Jest. Dobra. E, jest. Dobra. Super, udało się pięknie. Coś tam musi być cennego. Nie wiem, co to jest. Klucz do maszynowni. Ja musiałem tutaj przyjść. Super, świetnie, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi to odpowiada. Tędy na skuśkę, żeby jak najmniej, jak najkrócej po szkle. Dobra, jeszcze tak F. Tutaj jest jakaś fajna rzecz. A tutaj są te szuflady. Ja je już sprawdziłem? Chyba je sprawdzałem. Hmm. Dobra. Co to jest? A! To, to, to jest właśnie mechanizm klucza. Dobra. To sprawdźmy jeszcze. E, wstęp wzbroniony. Wejście bez pozwolenia karane, żadnych wyjątków. W przypadku wątpliwości zapytaj oficera administracji. Spoko. Eee, czy tutaj ktoś jest przy samym wejściu? To byłoby chamskie. Nie ma. Dobra. Dobra, ponownie chwyćmy przenośnik. Jest tam na górze. Eee, tutaj nikogo nie ma. Mogłoby nikogo nie być. Tym bardziej, że stoję w pełnym świetle.
Potrzebuję poczekać chwilę, Boże. W tym pełnym świetle. Nie, zaraz, czekajcie. Tu, tu, tu. To jest ważniejsze. A, a, zjebałem. No, jest. Dobra. Tutaj, bo tutaj mogą być jakieś strzały albo jakiś unikatowy przedmiot. Dużo sztućców. No, nie jest to coś, co, na co miałem ochotę, ale... Dużo złotych sztućców. No, trochę kaski jest zawsze. Nie wiem, na cholerę ktoś na, na, na zamek trzyma tyle sztućców. Kurna, akurat był przenośnik. Znaczy hak, no wiecie o, co, wiecie o czym mówię. No chodź. Dobra, i jedziemy. No, jedziemy. Jak daleko mam się w ten sposób wybrać? Tutaj nie ma nic, do, żeby ukraść, tutaj nie ma sensu chyba spadać, co? Eee... P, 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 p. Możemy teraz zapisać gry, więc nie będę przerywał. Tu, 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 tu. O Boże, ile to trwa. Ale już jesteśmy coraz bliżej chyba tego ciała.
For a dead man, Cornelius is proving hard to catch. But I'll have to if I'm to pawn that ring.
Whoa, hey, one at a time. <laughs> No pushing. <laughs> Flames ain't going anywhere without you.
Okej, tędy.
The city.
O! Dotarłem już? Proszę, jak ładnie. Proszę, jak ładnie dotarłem. No. I co? Jak ty, te, jak ty chcesz to, Garecie, rozwiązać?
I don't care if your mother's got the fucking clone. She's not coming to live with us.
<laughs>
O! Wielki zły złol. Generał straży czy coś?
Take her, General, sir.
Ta jest. Ale masz wąsa, chopie. To nie jest ten, którego złapałem wtedy. Tak, dlatego on kuleje. Ponieważ to jest ten, którego wtedy złapaliśmy za jajca.
There you are. Uh, excuse me, sir.
Oj, nie, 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 nie. Zostaw pierścionek. Zostaw pierścionek.
What did this body have on it? Uh, nothing.
No... Czy...
Nothing.
O co chodzi?
You know, I was just going to get another body when you came in and took over. You know,
I don't ask for much.
Chyba cię zatłuczę, chłopcze.
Respect. A stiff drink. Gold.
A. Połknął go skubany. Oj, oj, to niedobrze. Nie jest fajnie.
And for my men to do what they're fucking told.
Dlaczego go teraz zabiłeś? Nie rozumiem cię. I dlaczego masz taką zajebistą kuszę na rękę, a ja nie mam?
Put his body in the furnace. Check it for coin. No point in wasting a bolt.
No i generalnie...
Robbing the dead of their valuables and their dignity. A thief taker general exceeds his own reputation. Time to steal that ring back.
Okej. Super. Kompletnie zmienia nam się sytuacja. Generał ma pierścionek, musimy mu go podpieprzyć. No spoko. Także zrobimy to już w następnym odcinku. Ja w tym momencie znowu zapisuję grę. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby ocenić filmik. I co, subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć następne odcinki Gram w grę Thief. Dzięki, na razie, cześć.